Witaj na naszym kanale. Miło Cię widzieć. Chcesz poprawić swoje zdrowie w zaledwie tydzień? Wiesz co? To całkowicie możliwe. Wszyscy jesteśmy zabiegani, ale dobre samopoczucie jest bardzo ważne. W dzisiejszym filmie pokażemy Ci 10 nawyków, które mogą całkowicie zmienić Twoje samopoczucie. I możesz zacząć je wdrażać od zaraz. Nie mówimy o drakońskich dietach czy godzinach spędzonych na siłowni. To praktyczne wskazówki, które z łatwością wpasujesz w swoją codzienną rutynę. Małe zmiany, wielkie rezultaty, na tym nam zależy. Jeśli chcesz poczuć się lepiej, mieć więcej energii, promienną cerę, po prostu czuć się lżej i zdrowiej, zostań z nami. Nasz pierwszy nawyk jest prosty, ale robi ogromną różnicę. Odstaw słodkie napoje i odkryj moc wody. Woda nawadnia cię od środka, poprawia wygląd skóry i wspomaga trawienie. Gdy ciągle pijesz napoje gazowane lub energetyczne, dostarczasz swojemu organizmowi nadmiar cukru i pustych kalorii, co na dłuższą metę może negatywnie wpłynąć na twoje zdrowie. Postaw sobie za cel picie co najmniej 2 litrów wody dziennie. Noś ze sobą butelkę wielokrotnego użytku, dodaj do niej plasterki cytryny lub ogórka, a zdziwisz się, jak dobrze się poczujesz. Teraz porozmawiajmy o tęczy na twoim talerzu. Jedzenie większej ilości owoców i warzyw to jak danie swojemu ciału biletu VIP do dobrego zdrowia. Mówimy o witaminach, minerałach, błonniku, wszystkich dobrych rzeczach, które pomagają ci się rozwijać. Błonnik zawarty w warzywach jest jak superbohater dla twojego trawienia. Dba o jego prawidłowe funkcjonowanie i pomaga ci poczuć się lżej i mieć więcej energii. Załaduj więc swój koszyk kolorowymi owocami i warzywami. Twój organizm ci podziękuje. Słyszałeś to już wcześniej, ale warto powtórzyć. Jedz zdrowe śniadanie. To naprawdę najważniejszy posiłek dnia, który wpływa na twój poziom energii i koncentrację. Zamiast sięgać po szybkie drożdżówki lub w ogóle pomijać śniadanie, odżyw swoje ciało pełnowartościowymi produktami, które dodadzą ci energii na cały ranek. Pomyśl o owsiance z świeżymi jagodami i garścią orzechów, jajecznicy z pełnoziarnistym tostem i awokado lub pysznym smoothie ze świeżymi owocami, warzywami i odżywką białkową. W pośpiechu codziennego życia łatwo jest pominąć posiłki, ale uwierz mi, to nie służy twojemu ciału. Regularne jedzenie, najlepiej co 3 do 4 godzin, jest kluczem do utrzymania stabilnego poziomu cukru we krwi. Kiedy poziom cukru we krwi spada, jesteś bardziej podatny na te przerażające spadki energii i intensywne pragnienie słodkich lub przetworzonych pokarmów.
Nie zapominaj o obiedzie, kolacji i zdrowych przekąskach pomiędzy. Regularne dostarczanie paliwa swojemu organizmowi to prosty, ale skuteczny sposób, aby czuć się jak najlepiej. Powiedzmy sobie szczerze, wszyscy lubimy od czasu do czasu zjeść coś słodkiego, ale nawyk spożywania przetworzonej żywności może naprawdę sabotować Twoje cele zdrowotne. Fast food, chipsy, słodycze, te kuszące, gotowe przekąski często są pełne niezdrowych tłuszczów trans, nadmiaru soli i dodanych cukrów, których Twój organizm po prostu nie potrzebuje. Zamiast sięgać po te przetworzone opcje, postaw na to, by Twój talerz był pełen świeżych, nieprzetworzonych produktów. Nie wszystkie tłuszcze są takie same. O ile powinniśmy ograniczać spożycie niezdrowych tłuszczów nasyconych i trans, o tyle zdrowe tłuszcze są niezbędne do optymalnego funkcjonowania naszego organizmu. Wspierają zdrowie serca, funkcję mózgu, a nawet pomagają nam wchłaniać pewne witaminy. Zamiast sięgać po żywność bogatą w tłuszcze nasycone, wykorzystaj moc zdrowych tłuszczów zawartych w awokado, orzechach, nasionach i oliwie z oliwek. Pamiętaj, zdrowe tłuszcze to twoi przyjaciele. Przyczyniają się do uczucia sytości, wspierają zdrowy poziom cholesterolu, a nawet poprawiają smak potraw. Słuchaj, nie jesteśmy tu po to, by mówić tobie, żebyś całkowicie zrezygnował z imprez ze znajomymi. Ale jeśli poważnie myślisz o poprawie swojego zdrowia, warto być świadomym swojego spożycia alkoholu. Nadmierne picie może negatywnie wpłynąć na twój organizm na wiele sposobów, oddziałując na wątrobę, trawienie i nawet jakość snu. Zamiast sięgać po kolejny alkohol, wybierz orzeźwiające i nawadniające napoje, takie jak woda, woda gazowana z dodatkiem soku owocowego lub herbaty ziołowe. Wszyscy to znamy. Nakładamy sobie na talerze mnóstwo pysznego jedzenia, żeby potem czuć się przejedzeni i ociężali. Przejadanie się może prowadzić do problemów trawiennych, przybierania na wadze i tego okropnego uczucia letargu. Prostą, ale skuteczną strategią jest jedzenie mniejszych porcji, ale częściej w ciągu dnia. Późne nocne przekąski mogą wydawać się kuszące, ale mogą siać spustoszenie w twoim trawieniu i jakości snu. Kiedy jesz obfity posiłek lub przekąskę tuż przed snem, twój organizm ciężko pracuje, aby strawić jedzenie, co może zakłócić cykl snu i sprawić, że następnego ranka obudzisz się ospały. Staraj się zjeść ostatni posiłek 2 do 3 godzin przed pójściem spać.
W naszym zabieganym życiu kuszące może być poleganie na jedzeniu na wynos lub gotowych daniach, ale gotowanie w domu to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz zrobić dla swojego zdrowia. Kiedy sam przygotowujesz posiłki, masz pełną kontrolę nad składnikami, dzięki czemu masz pewność, że odżywiasz swoje ciało zdrowymi i pożywnymi produktami. Planowanie posiłków z góry może zdziałać cuda. Oszczędza ci to czas i energię w ciągu tygodnia i pomaga w dokonywaniu zdrowszych wyborów. Poświęć trochę czasu każdego tygodnia na zaplanowanie posiłków, zrobienie listy zakupów, a nawet wcześniejsze przygotowanie niektórych składników. Jak widać, wprowadzenie kilku prostych zmian może mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie. Nie musisz zmieniać całego swojego życia z dnia na dzień. Zacznij od małych kroków. Wybierz jeden lub dwa nawyki, na których się skupisz i stopniowo wdrażaj kolejne. Jeśli podobał Ci się ten film, daj kciuka w górę, subskrybuj nasz kanał i daj nam znać w komentarzach, od którego nawyku zaczniesz. Nie zatrzymuj się na tym etapie. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to klucz do lepszego życia. Sprawdź linki w opisie. Znajdziesz tam najlepsze suplementy wspierające Twoje zdrowie oraz książki, które mogą zmienić Twoje podejście do zdrowego stylu życia. Kliknij w link w pierwszej linii opisu i zrób pierwszy krok ku lepszemu samopoczuciu. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o ciekawych filmach o zdrowiu. Zapraszamy Ciebie na kolejny film, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj.